Witam was, moi ludowie. Jak tam? Jak tam walczycie? Ja już dostałem upgrade'a. Jest dobrze, pokonaliśmy kogoś. Jest dobrze, nie ma nikogo latającego. Zapraszam. Dobra, idziemy. To ja też idę. Ty, co mam robić? Po prostu wsiadaj. Nie lecimy. Ja będę za wami lecieć. Dobra. Ha, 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 ha. Zniszczyłem. Nie tak szybko! Co ty robisz, ty? Żółty! Widziałeś mój nowy upgrade, ziomek? No to patrz. Mocny ten młot złotego. Jeszcze jetpack tego srebrnego. A teraz sobie zapieszę. Aha, aha.
No i proszę bardzo. Dobra, lecimy. No to jest już, o, to już nie ma sensu. Oni tutaj musieli być. Tylko gdzie może być żółty? Powiedziałem, że ten na pewno. Nie zawiódł mnie na szczęście. Ale i tak poległ. A czemu oni tutaj leżą? Tu na pewno musieli tu być. Idę ich dalej szukać.